Witajcie na moim kanale! Dzisiaj ponownie zabieram Was do T K Maxx. Zobaczymy artykuły dla domu. Zapraszam! Czajniczek emaliowany w ładnym kolorku, może być na indukcję za sto sześćdziesiąt dziewięć złotych. Zobaczcie, jaki ładny kubek na kawę, taki ombre. <laughs> pięćdziesiąt dziewięć złotych. Tutaj jest taki um, durszlak narożny. Można go wygodnie postawić w zlewie, gdy przelewamy makaron. czterdzieści dziewięć złotych. Myślałam, że to y, durszlak, ale to jest chyba taka patelka na grill, dziewięćdziesiąt cztery złote. Forma do pieczenia mafinek za czterdzieści cztery złote. Koszyczki. Ten za czterdzieści dziewięć złotych. Są też w czarnym kolorku. Ta sama cena. No można tutaj na przykład ręczniczki poukładać albo kosmetyki w łazience. O, jaki ładny koszyk. dwadzieścia dziewięć euro, jeśli dobrze widzę. A to już cena w złotówkach sto dziewięćdziesiąt dziewięć. Mydelniczka za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Taki ładny marmurkowy wzorek. A ta za trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj w tym samym stylu pojemnik na mydło w płynie. pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. A ta dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ładna miseczka za trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. A tutaj taka półka do zawieszenia na kabinie prysznicowej za siedemdziesiąt dziewięć złotych. Jest też taka w kolorze żółtym i czarnym. Co my tu jeszcze mamy? Stojak na papier toaletowy za osiemdziesiąt cztery złote. A tutaj ładny stojaczek na ręcznik kuchenny za czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Miseczka dla kotka w urocze rybki za czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. <laughs> Ojejku, taka z łapkami dla pieska. <laughs> Ta sama cena. A tutaj z napisem miau, czyli znowu dla koteczka.
Całkiem spory rondel za dziewięćdziesiąt jeden złotych. A tutaj chlebaki, zobaczcie, w dwóch kolorkach. Jasny szary i ciemny szary z bambusowym wieczkiem za dziewięćdziesiąt osiem złotych. Ładny zaparzacz do kawy za sześćdziesiąt dwa złote. Okej, idziemy dalej. Gąbeczka w kształcie uroczego arbuza za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Śliczna. A to mata do suszenia naczyń. Jest silikonowa, kosztuje czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Eee, za trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć możemy kupić drewnianą podstawkę pod kwiatka na kółeczkach. Bardzo przydatne na przykład na balkonie. A tu kolejna mata do suszenia. Jest wykonana z takiego szybko schnącego materiału, ale ma taki plastikowy, e, wkład, na którym możemy poustawiać talerze. Tutaj mamy z kolei drewniany pojemniczek z wieczkiem czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Kosz na śmieci otwierany na dwa sposoby. dwadzieścia pięć litrów pojemności, można ustawiać jeden pojemnik na drugim, cena siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Spójrzcie na te urocze kubeczki. Śliczne kwiatuszki w stokroteczki dwadzieścia trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Kubek z pszczółkami dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj w tej samej cenie taki fajny z serduszkami. O, zobaczcie na tę elegancką filiżankę. Również ta sama cena. <laughs> Świetne są te kubeczki wzorowane na mm, słoiku miodu. Kubek z króliczkami. No i w taki ładny wzorek. Solarna latarenka osiemdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. A za osiemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć taki domek można do środka włożyć świeczkę. <laughs> Zobaczcie, jaki świetny kogucik. sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ładna konewka metalowa czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. O proszę, ta czerwona jest z Indii czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Ta sama cena, <laughs> jaka śmieszna świnka metalowa.
Ale nie widziałam na niej ceny. Ojejku, jaki świetny kotek, śliczna figurka, osiemdziesiąt sześć złotych. I ten kotek trzyma w łapce latarenkę. <laughs> Co ciekawe, ta latarenka ma tutaj włącznik, więc nie wiem, czy jest na baterię, ale z drugiej strony nie widzę tutaj miejsca, do którego te baterie się wkłada. No i gdy klikam on, to się nie włącza. Przepiękne gliniane miseczki, trzydzieści trzy złote. To z kolei prosto z Włoch. Wow, jaka świetna patera do serwowania serów, ceramiczna, prosto z Włoch za trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. A tutaj zestaw desek do krojenia marki Józef Józef za dwieście czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ojej, zobaczcie na to, czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć taka podstawka. A tutaj mm, drewniana osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, ale jest to cena euro. Koszyczki piknikowe, zobaczcie, z wieczkiem, wyścielane w środku, ho, ho, za dziewięćdziesiąt jeden złotych. Uchwyt na ręcznik papierowy, zobaczcie, można go przykleić do ściany taśmą. pięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. A tutaj naczynko gliniane prawdopodobnie sto sześćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Ten garnuszek za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, ten za osiemdziesiąt cztery. O, proszę, jaka patera na owoce. Na szczycie można zawiesić banany pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. A tutaj kolejny kosz sto czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ale cóż to wieczko tylko z jednej strony? Piękna patera, zobaczcie, obłędna. Prosto z Tajlandii. sto czterdzieści dziewięć złotych, śliczna. A to stoper do drzwi, który wygląda jak pluszak. O, ten też przepiękny, czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj już taki zwyczajny stoper do drzwi, trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. No i taki śmieszny worek, też bardzo fajny, siedemdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć.
Stoper do drzwi pleciony trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. O, no i zobaczcie, tu jest, zdaje się, koc z bawełny, super! Za siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Skoro już przy tekstyliach jesteśmy, przyjrzyjmy się jeszcze tej poduszce. sto procent poliestru, sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Zobaczmy, czy znajdziemy tutaj jakieś koce z dobrym składem. Większość wygląda na koce poliestrowe, takie z polaru. Ale proszę, ten materiał wygląda na naturalny. Sprawdźmy. Tak, sto procent bawełny, zrobione w Portugalii i przecenione na sześćdziesiąt dziewięć złotych. Ten obok, no to już taki typowy polar. Czy gdzieś tu jest metka, żeby sprawdzić skład? Ciężko na tych kocach coś znaleźć. osiemdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć kosztuje, ale czy jest tutaj skład? Chyba nie. Ale jest rozmiar sto dwadzieścia siedem na sto pięćdziesiąt dwa centymetry. Hmm. O, tutaj mamy, no tak, sto procent poliestru i wyprodukowane w Chinach. No, pokażę Wam jeszcze, jakie tutaj kolorki są. sto pięćdziesiąt na dwieście centymetrów. Gdzie jest metka? O, coś tu jest. pięćdziesiąt osiem procent bawełny, trzydzieści pięć procent akrylu i siedem procent poliestru. Fajna poduszeczka z krabem za sześćdziesiąt cztery złote.
A ta śliczna siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj też piękna poduszeczka. To cena tej obok sześćdziesiąt siedem złotych, a ta piękna kosztuje sześćdziesiąt cztery. Wow, zobaczcie, jakie śliczne pojemniczki, sześćdziesiąt dwa złote, takie indyjskie. Piękny kosz, pięćdziesiąt cztery złote. Półeczka do łazienki na przyssawkę narożna, czterdzieści osiem złotych. Przepiękny kosz. Ten mniejszy sto trzydzieści złotych, a większy sto sześćdziesiąt. Ten koszyczek za czterdzieści osiem, a ten metalowy czarny za pięćdziesiąt sześć. Tutaj też mnóstwo różnych fajnych koszy. Ten najmniejszy czarny czterdzieści osiem, większy sześćdziesiąt cztery, a ten duży za dziewięćdziesiąt jeden złotych. Jakaś wielka poducha, dwieście czterdzieści złotych. Pojemniczek za pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. O, jakie piękne, zobaczcie, szkatułki. <laughs> dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. A ta czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj taki pojemniczek z przegródkami, drewniany. O, ma urwaną gałkę. Zobaczcie, tak powinien wyglądać. Kosztuje pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Napis Love, drewniany za pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. To już wszystko na dzisiaj. Dzięki, że oglądaliście i zapraszam na kolejny film w niedzielę. Do zobaczenia!